Kuba Jędryka, InTheCage kropka p l. Jesteśmy w trakcie gali X T B K S W sto jedenaście w Trzyńcu, a ze mną Bartek Leśko, który walczył w co-main evencie tej gali. Witam.
Witam serdecznie widzów i ciebie, Kuba.
No powiem tak, jak wiadomo, ja się na M M A nie znam, e, ale jak usłyszałem czterdzieści dziewięć czterdzieści sześć, byłem przekonany, że tę walkę wygrałeś, sobie ułożyłem, że tak ładnie pytanie zadam, że pomogłem ci dostać tę walkę, ale ty już potem w klatce wszystko sam zrobiłeś. No ale finalnie okazuje się, że nie. Jak, jak ty to oceniasz, jak ty usłyszałeś ten wynik? Widziałem, że narożnik też był bardzo pewny tego, że za chwilę usłyszymy end new. Jak, jak ty to czułeś?
No tak to właśnie czułem, no wskoczyłem na tą klatkę takiej pewnej siebie ze zwycięstwa. No, no nie wiem, co mam powiedzieć, z sędziami się nie dyskutuje. Yy, gdzieś tam walkę przed z Maćkiem Różańskim też był wynik sporny, więc mówiłem, że z sędziami się nie dyskutuje, więc będę teraz hipokrytą, gdybym mówił, że sędziowie coś tam, coś tam. Nie wiem, obejrzę na spokojnie. I najbardziej się cieszę z tego, że były emocje, nie? Była, wydaje mi się, była dobra walka, wszyscy tam mnie skreślali, a że ile będę się budził po nokaucie od Rafała, bla, bla, bla. I co? I, i pięć rund i no wyrównana walka, także pozdrawiam hejterów i tak jak mówiłem, ja jestem alchemikiem i tą całą negatywną energię, którą mi wysyłaliście, to zamieniłem w pozytywną i no i było w klatce to, co, to, co jest najważniejsze, czyli emocje i dziękuję bardzo widzom, Rafałowi, wszystkim.
No finalnie jak, jak można było, można było przeczytać gdzieś tam na X-ie, czy, czy, czy na czatach, ludzie byli bardzo podzieleni w ogóle też, też tym wynikiem, ale właśnie mówić a propos tego, że walka się podobała, no moim zdaniem świetna, ale też bardzo taktycznie poprowadzona. Czy gdzieś tam to był taki pomysł, żeby, żeby no trzymać Rafała na dystans? <laughs> Stawiam, że tak, wiedząc, że jednak potrafi mocno uderzyć.
No tak, no nie mogłem, nie mogłem iść na wymianę, nie mogłem iść piecem i... No i gdzieś plan, plan trzeba było zachować i cieszę się z tego, że zachowałem plan taktyczny, a przy tym jakby no były emocje i były widowiskowe akcje i no tyle, no to jest sport, nie? Mam dwadzieścia dziewięć lat, Rafał w moim wieku to gdzieś był na Babilonie albo może jeszcze gdzieś, gdzieś niżej, ja teraz y, zawalczyłem o pas, no jest dużo czasu przede mną i ja jeszcze sięgnę po to, co moje, no.
No ale właśnie brzydko mówiąc, troszeczkę zamknąłeś mordy tym, którzy mówili, że nie zasłużyłeś na tę walkę, no bo skoro była tak wyrównana, no to chyba świadczy o czym innym.
Cieszę się.
No to jak, jak tak na gorąco, jak, jak ty to oceniasz, które, które te rundy mogły być ewentualnie bardzo bliskie, które ty czułeś, że wygrałeś, jak, jak ty to widzisz?
No mi się wydawało, że no wszystkie cztery pierwsze były na moją korzyść, no front, ja czuł, widziałem jak Rafałowi wchodziły te fronty gdzieś na brzuch, może no nie trafiałem mocno na twarz, ale gdzieś czy, czy sierpy po brzuchu, czy fronty, no czy, czy obrotówki, te boczne kopnięcia, no to wszystko, wszystko wchodziło i ostatnia runda dla Rafała z racji na obalenie i to nie wiem, czy to była kontrola, czy próba poddania.
No jakby no tam dociskał mnie takim no, szkolnym duszeniem, że tak powiem, na klatę i no jakby no Rafał silny, ciężki chłop, no to gdzieś tam jakby troszkę mi tlenu to zabierało, ale to nie było, no nie było blisko jakiejś techniki kończącej.
A tam czułeś jakieś zagrożenie?
Trzy rundy, kurwa.
<laughs> A, dziękuję, dziękuję Mateuszu. <laughs> No.
No to miałem dopytać jeszcze o tą ekwilibrystykę, którą tam można było widać czasami, no bo te, te obrotówki właśnie, te, takie, takie próby, czy, czy gdzieś to było planowane, czy, czy troszeczkę spontan?
Było planowane, gdzieś tam no z tych ekwilibrystycznych może nie jestem do końca zadowolony, gdzieś ta gwiazda trochę taka, paluszki nieobciągnięte <laughs> były. No trochę wiadomo, jest trochę do poprawy, ale no o to chodzi, nie? Żeby wyciągnąć wnioski i lecimy dalej.
No ale finalnie widzę, że z całego sztabu, z całego narożnika to ty wychodzisz z największym uśmiechem, mimo że to przecież ty tą walkę toczyłeś.
No bo ja się biłem, ja, ja kocham to robić, nie? Kocham, kocham przygotowania, kocham ten sport. Pomimo, że przed każdą walką, jak te emocje uderzają, jest ten stres, to sobie mówię, kurwa Bartek, to już ostatni raz. Jak już nie chcesz, to nie będziesz musiał tego więcej robić, ale zmobilizuj się ten jeden raz, nie? No i tak zawsze, jeden, jeden, jeden raz i tak już dwudziesty trzeci raz.
No dobrze, no to, <laughs> no to trochę tych razów było. No dobrze, no to co, no to w takim razie życzę, życzę zdrowia, chociaż mam wrażenie, że też przez to, że ta walka w tym dystansie, no to dużo też go nie straciłeś w tej walce.
Tak, no gdzieś no, nos poczułem, gdzieś tam Rafał trafił, no i paluchy powybijane, kostki porozbijane, a tak to, tak to wszystko, nie?
No to jeszcze zdrówko i zdrówka i szybko wracaj po raz ten dwudziesty czwarty. Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, dziękuję za tą szansę i no co, jeszcze to zrobimy, nie?
Dzięki.
Dziękuję.